Ta, ona jest i ma też w sumie rację. Palić, jarać, co to jest? Wszystko chcesz, bucha też, ale zjesz
Czekaj, kurwa, ostrość jebana kamery dziwka. Czekaj. Nie widać, kurwa. Moment. Gdzie to jest?
<laughs> O kurwa.
A czekaj, było. Zapało.
No jest, złapało. No złapało.
Kurwa. Wiem, ale nie kliknąłem tego.
Teraz.
całego, oddaj mi zielonego. Ale paranoja, że ty nie chcesz ostatni raz zapalić ze mną, bo ja wyczuję ironię.
Gruby leci z góralem, pa!
A co wy gamonie, ta ja się znam na tym przecież naj. A jak się nie podoba, to wypierdalaj. Jestem mordą Agustine Gurola. Ja dziki jak zwierz, ale przecież ziomek to ja.
Ja pierdolę.
Potrzebuję 5 dych, jeżeli masz, one są git. A oni wiedzą, że myk liczy się. Gruby plik, jestem mordo prawie jak ty.
Gruby leci ze mną, pa!
Agustine Gurola. Ja dziki jak zwierz, ale przecież ziomek to ja. Potrzebuję 5 dych, jeżeli masz, one są git. A oni wiedzą, że myk liczy się. Gruby plik, Team Oto jest pytanie.
Gruby zatrzymał się w tańczeniu na latach 1990.
Żyć jakoś to będzie proste jak jebanie. Na płucach dym, a na kartce koka. Pewnie chciałbyś mnie zobaczyć jak wyzione smoka. 125, kręcą dupą kręć, mała pokaż.
I chuj, nie? <laughs>
To nieźle.
Przypomniało mi się, że ja to mam, nie? A nigdy wam nie pokazałem, kurwa.
Hardcore. 2.